W pierwszych majowych agrowiadomościach nonstop między innymi brak rąk do pracy na plantacjach owoców miękkich. Niektórzy rolnicy już likwidują swoje pola truskawek. Wypłata dopłat do materiału siewnego za rok dwa tysiące dziewiętnasty na finiszu. Zakończył się również pierwszy etap wypłat pomocy suszowej z nowej puli środków. Za nami rejestracja do programu Grunt to wiedza. Zainteresowanie w tym roku było olbrzymie. W skupach znów bardzo złe wiadomości dla hodowców trzody chlewnej, nieco lepsze dla posiadaczy ziarna kukurydzy. Kwestia dostępności pracowników sezonowych w Polsce jest w tym roku wyjątkowo trudna. Sezon prac dla wielu gatunków warzyw i owoców jest już rozpoczęty. Tymczasem z powodu koronawirusa granice pozostają zamknięte. Już dziś brakuje rąk do pracy na plantacjach, ale krytyczny może okazać się zwłaszcza czas zbiorów. Brakuje bowiem głównie pracowników zza wschodniej granicy.
Jeśli chodzi o pracowników do zbioru, to myślę, że jest to problem, o którym wszyscy wiedzą. Te prace przygotowawcze, czyli to pielenie, w tej chwili jakieś tam ręczne przygotowanie plantacji poprzez ściółkowanie, to było zaangażowanie mniej więcej no, kilku ludzi na gospodarstwo, powiedzmy czterech, pięciu ludzi. Natomiast do zbioru to jest tysiącprocentowy przyrost zatrudnienia w ciągu mniej więcej trzech, czterech dni. Czyli jeśli mieliśmy czterech ludzi zatrudnionych, to potrzeba nam czterdziestu ludzi nagle, czyli jeśli my w tej chwili odczuwamy już deficyt, no to łatwo sobie wyobrazić, co będzie w czasie zbioru.
Od środy dwudziestego dziewiątego kwietnia wznowione zostało wystawianie wiz pracowniczych dla obywateli Ukrainy. Jest to ważna decyzja, ponieważ w przypadku otwarcia granic pracownicy będą mogli bez zbędnej zwłoki związanej z kompletowaniem potrzebnych dokumentów przyjechać do polskich gospodarstw. To jednak tylko jedno udogodnienie, nie rozwiązujące wszystkich problemów. Obcokrajowcy przyjeżdżający do Polski muszą przecież odbyć kwarantannę. Jeśli ma się to odbyć w gospodarstwie docelowym, to kwarantanna obejmie całe gospodarstwo, co praktycznie wyklucza takie rozwiązanie. Dodatkowy problem to fakt, że pracownicy chcą zarabiać pieniądze, a nie pozostawać w zamknięciu przez dwa tygodnie i wielu z tego powodu rezygnuje z przyjazdu.
Jeśli miałoby być to na tych zasadach, które w tej chwili widzimy, dwa tygodnie, jest to po prostu niewykonalne. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Jeżeli taka zasada, jaka obowiązuje powszechnie dla wszystkich, to jest to niewykonalne, ponieważ żaden pracownik ze wschodu nie, nie zgodzi się, żeby przyjechać tutaj do Polski i dwa tygodnie czekać, aż będzie mógł normalnie pracować, a połowa sezonu mu ucieknie. On przyjeżdża tutaj, żeby dziennie zarobić dwieście złotych. Myślę, że to jest minimum oczekiwania w trakcie zbioru.
Rozwiązaniem tego problemu mógłby być tak zwany system niemiecki, gdzie obcokrajowcy pracujący przy zbiorze szparagów odbywali kwarantannę na polu podczas pracy. O zmiany przepisów apeluje również Związek Sadowników Rzeczpospolitej Polskiej.
Wbrew ostatnim zapowiedziom nadal nie ma jakichkolwiek ułatwień we wjeździe Ukraińców do pracy w gospodarstwach ogrodniczych. Szybkimi krokami zbliża się pełnia zbiorów truskawek, za chwilę innych owoców, a także warzyw. Po raz kolejny więc zwracamy się z postulatem uchylenia granicy dla tych, którzy chcą podjąć pracę w gospodarstwach sadowniczych, z zachowaniem oczywiście wszystkich norm bezpieczeństwa, w tym kwarantanny i warunków wykonywania pracy, czytamy w piśmie podpisanym przez Mirosława Maliszewskiego, prezesa Związku Sadowników R P. Ten rok jest wyjątkowo trudny dla plantatorów owoców. Brak rąk do pracy to duży, ale niestety nie jedyny problem. Wiosenne przymrozki i susza już mocno uszkodziły plantacje, których potencjał plonotwórczy został mocno ograniczony. Wobec tych trudności niektórzy rolnicy zdecydowali się na bardzo radykalne rozwiązania i postanowili zlikwidować część plantacji truskawek zaledwie na kilka tygodni przed planowanym zbiorem owoców. Niewykluczone, że problemy z pracownikami sezonowymi wpłyną również na zbiory innych owoców miękkich, takich jak na przykład borówka amerykańska. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa informuje, że finalizuje wypłatę dopłat do zużytego do siewu lub sadzenia materiału siewnego kategorii elitarny lub kwalifikowany za rok dwa tysiące dziewiętnasty. W ubiegłym roku do agencji wpłynęło prawie siedemdziesiąt tysięcy wniosków o przyznanie dopłat do materiału siewnego. Na wypłaty z tego tytułu wydzielono w budżecie siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Do trzydziestego kwietnia agencja wypłaciła około sześćdziesięciu pięciu milionów ponad pięćdziesięciu sześciu tysiącom rolników. Rada Ministrów na początku marca ustaliła stawki dopłat do jednego hektara powierzchni gruntów ornych obsianych lub obsadzonych materiałem siewnym kategorii elitarny lub kwalifikowany. Wyniosły one sześćdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy w przypadku zbóż i mieszanek zbożowych lub mieszanek pastewnych, sto dziewięć złotych i siedemdziesiąt cztery grosze w przypadku roślin strączkowych i trzysta czterdzieści dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy w przypadku ziemniaków. W tym roku zmienia się termin naboru wniosków o dopłaty do materiału siewnego. Do tej pory wnioski można było składać od stycznia. Obecnie biura powiatowe agencji będą przyjmować je od dwudziestego piątego maja do dwudziestego piątego czerwca. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zakończyła również pierwszy etap wypłat pomocy suszowej z nowej puli środków. Chodzi o dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Agencja w ciągu sześciu dni przekazała na konta rolników dwieście milionów złotych. Pomoc w pierwszej kolejności trafiła do tych producentów rolnych, których straty oszacowano do pięciu tysięcy złotych. W drugiej turze pomoc trafi do producentów rolnych, których straty oszacowano powyżej pięciu tysięcy złotych. Agencja zasili ich konta zaliczkami w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Po ubiegłorocznej suszy rolnicy złożyli prawie trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy wniosków o odszkodowania z tytułu poniesionych strat na kwotę ponad dwóch i trzech dziesiątych miliarda złotych.
Stosowanie nawet wysokich dawek nawozów mineralnych na glebach zakwaszonych jest zawsze nieefektywne i oznacza stratę dla rolnika, a niedobór któregokolwiek mikro czy makroelementu może znacznie obniżyć plon roślin i skuteczność działania innych składników pokarmowych. Dlatego wiedza o właściwościach agrotechnicznych gleb w każdym gospodarstwie powinna być podstawą tworzenia planów nawożenia. Grunt to wiedza to ogólnopolski bezpłatny program badań P H gleb oraz zasobności w składniki odżywcze. W ramach akcji Grupa Azoty dotarła już do blisko czterech tysięcy gospodarstw rolnych w całym kraju. Ilość miejsc w programie jest ograniczona, a o udziale decyduje kolejność zgłoszeń. Etap przyjmowania zgłoszeń do tegorocznej, ósmej edycji został już zakończony.
Zainteresowanie programem przeszło nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ w niektórych regionach wręcz po dziesięciu minutach nie było już wolnych miejsc i listy zostały w pełni zapełnione. Także kolejnym etapem będzie, będą odwiedziny naszych przedstawicieli terenowych w państwa gospodarstwach, oczywiście z zachowaniem wszelkiego, wszelkich standardów bezpieczeństwa i weryfikacja państwa zgłoszeń.
Dostarczenie pakietów powitalnych do gospodarstw rusza już dziś. Lista zakwalifikowanych gospodarstw rolnych zostanie opublikowana na stronie nawozy kropka e u pierwszego lipca. W tym terminie rozpocznie się także kontakt pracowników okręgowych stacji chemiczno-rolniczych w sprawie umówienia dogodnego terminu pobrania próbek gleby. Etap pobierania próbek rozpocznie się pierwszego sierpnia i potrwa do końca listopada. Wszystkie wyniki zostaną dostarczone i omówione przez przedstawicieli terenowych Grupy Azoty najpóźniej do trzydziestego pierwszego grudnia. Wraz z nadejściem wiosny powrócił problem szkód wyrządzonych na polach przez dzikie ptaki. Największe szkody powodują gęsi i żurawie. Podczas przelotów sezonowych stada ptaków siadają na polach na odpoczynek i posiłek. Szkody występują w szczególności na plantacjach rzepaku, który jest bardzo ważnym elementem płodozmianu. Zarząd Lubelskiej Izby Rolniczej, wsłuchując się w skargi rolników, których uprawy zostały zniszczone przez ptaki chronione, apeluje do rządzących o zmiany przepisów ustawy o ochronie przyrody. Zmiany te umożliwiłyby rolnikom ubieganie się o odszkodowania ze środków Skarbu Państwa za szkody powodowane przez ptaki objęte ochroną. Prowadzenie działalności rolniczej wymaga współgrania z przyrodą i niewątpliwie jest od niej uzależnione. Jednocześnie każdy z rolników stara się nie szkodzić naturze, a i tak nieustannie musi dodatkowo zmagać się z różnego rodzaju ograniczeniami, na przykład prawem do własności. Nie może chronić własnych upraw na swoim polu. Zmaga się nie tylko z chwastami, szkodnikami i chorobami, lecz także coraz bardziej inwazyjnymi dzikimi zwierzętami, które powodują olbrzymie straty dla gospodarstw, mówi Gustaw Jędrejek, prezes Lubelskiej Izby Rolniczej. Jak podkreśla Lubelska Izba Rolnicza, zgodnie z ustawą o ochronie przyrody Rada Ministrów ma możliwość określić w drodze rozporządzenia, inne niż wymienione w ustawie, gatunki zwierząt chronionych wyrządzających szkody, za które odpowiada Skarb Państwa, kierując się potrzebą utrzymania ochrony gatunkowej zwierząt zagrożonych wyginięciem i wyrządzających szkody w gospodarce człowieka.
Ostatni tydzień w skupach zbóż nie wyróżniał się niczym szczególnym. Z roślin skupowanych znaczniejsze przyrosty zanotowała kukurydza sucha, a spadki rzepak. W przypadku żywca zarówno wieprzowego, jak i wołowego ceny traciły, przy czym wyraźniejsze spadki dotyczyły pierwszego z nich. Wyhamowały gwałtowne wzrosty cen pszenicy konsumpcyjnej, ale w wielu miejscach w Polsce odnotowaliśmy wzrosty. Maksymalna cena dla kraju spadła o dziesięć złotych, ale notowana jest w trzech województwach. Średnia cena dla kraju zyskała złotówkę, a w skali miesiąca prawie dziewięć procent. Ponad dziesięcioprocentowy wzrost miesięczny notujemy w przypadku średniej krajowej pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu zyskała ona pięć złotych. W zdecydowanej większości województw wzrosty sięgały nawet pięćdziesięciu złotych, ale maksymalna dla kraju notowana w Wielkopolsce o dziesięć złotych w dół. Niemalże identyczna jak przed tygodniem jest średnia krajowa pszenżyta. W ciągu miesiąca zyskała ona dokładnie czterdzieści złotych. Podobnie jak w przypadku pszenicy ceny w wielu miejscach kraju rosły, tu jednak maksymalna dla Polski pozostała na niezmienionym poziomie. W przypadku żyta konsumpcyjnego skrajne ceny dla Polski uległy niewielkim zmianom. Maksymalna zyskała pięć złotych, minimalna dwadzieścia. W poszczególnych województwach zmiany w obie strony. Średnia cena dla kraju wzrosła o trzy złote i jest o dwadzieścia pięć złotych wyższa niż na początku kwietnia. Niemalże porówno rozłożyły się zmiany cen w poszczególnych miejscach w przypadku jęczmienia. Zmianie uległa między innymi maksymalna cena dla Polski, która straciła dziesięć złotych. Również w dół średnia krajowa, która w ostatnim tygodniu zmniejszyła się o dwa złote. Wzrosty minimalnych cen w Wielkopolsce i Zachodniopomorskim to jedyne zmiany na mapie cenowej owsa. Sprawiły one, że średnia krajowa wzrosła w ostatnim tygodniu o trzy złote i jest to pięć złotych wyższa niż przed miesiącem. Skrajne ceny dla Polski bez zmian. Rekordzistą wzrostu w tym tygodniu jest kukurydza sucha. W ostatnich siedmiu dniach średnia krajowa zyskała jedenaście złotych. W większości województw ceny poszły w górę. Maksymalna dla kraju powiększyła się o czterdzieści złotych i przekroczyła granicę ośmiuset złotych. Spadły w ostatnim tygodniu ceny za tonę ziarna rzepaku. Między innymi o trzydzieści złotych obniżyła się maksymalna cena dla kraju. Średnia krajowa straciła dziewięć złotych. W skali miesiąca rzepak jest jednak na ponad dwu i pół procentowym plusie. Niechlubnym rekordzistą in minus jest żywiec wieprzowy. Trzeci tydzień z rzędu ceny spadają. Średnia krajowa w ostatnich siedmiu dniach straciła trzydzieści jeden groszy. O trzydzieści groszy obniżyła się cena maksymalna dla Polski, a o dwadzieścia minimalna. Najniższe ceny w większości województw są poniżej pięciu złotych. W ostatnim tygodniu nie uległy zmianie skrajne ceny dla Polski za kilogram żywca wołowego, ale w sześciu województwach notowaliśmy spadki w przedziale od dziesięciu do trzydziestu groszy. W efekcie średnia krajowa straciła jedenaście groszy, a trend miesięczny przyjął kolor czerwony.